Miłość.
No, it's not okay.
Mówili o niej poeci. Czym jest słońce dla ziemi, tym ona dla duszy. Komponowano o niej pieśni. Śpiewali o niej Boysi,
To nie tylko pusty tekst.
Cobain. A Morrissey to nawet widział w niej jakiś taki scenariusz idealny na śmierć. Malowali ją najwybitniejsi. Przeżył ją każdy, odebrał na swój sposób, wyrobił sobie na jej temat zdanie. Myślę, że każdy z nas w swoim życiu miał lub ma na jej punkcie coś w rodzaju obsesji. I tym oto sposobem powstał taki rosół. Dzień dobry, ja nazywam się Podest Lalalo i dzisiaj zrobimy przepis na miłość. Odrobina prawicowej nieomylności, do tego lewicowe szaleństwo i tak zwanego świętego spokoju. Dodajmy do tego jeszcze progres. Odczekajmy jeszcze dwa tysiące lat i miłość oznacza już wszystko, a tym samym nie oznacza przecież nic. Każdy kocha i każdy chce kochać, każdy rozumie miłość po swojemu. Doszło nawet do tego, że walczymy o miłość, o prawo do miłości. Tak jest lepiej, a tak gorzej. A ostatnio pojawił się taki oto wątek miłości. Roztoczyła się debata.
Ona i inne dzieciaki spędzą kolejne noce na zimnie bez wody i jedzenia, bo wy nie umiecie rozstawić paru namiotów?
Debata.
Gdzie są dzieci? Gdzie są? To nie jest śmieszne, proszę pana!
Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie.
Co robić z dziećmi na granicy? Wszyscy się zastanawiamy. Co robić z tymi ludźmi? Pomysłów jest mnóstwo, emocji mam wrażenie jeszcze więcej, jak to w takich sytuacjach często bywa. A tu tak naprawdę znowu o nią, o miłość się rozchodzi.
No to spróbujmy w dzisiejszym odcinku to wszystko uporządkować. Zadajmy sobie pytania o to, czy miłość łączy się w jakiś sposób z odpowiedzialnością? Czy łączy się z mądrością, czy nie ma to żadnego znaczenia? Czy są jakieś granice miłości? A wreszcie, czy jest jakiś porządek miłowania, że kogoś mamy kochać mniej, a kogoś bardziej? Serdecznie zapraszam.
Powiedz mi od razu, bo mi się spieszy, czy ja mam kochać tych imigrantów, czy ja mam ich w ogóle wspierać, jak się mam tym interesować, czy to jest daleko i mam to gdzieś?
Słuchaj, byku, zmieniliśmy miejsce zamieszkania, bo będę mówił o pewnym Dominikaninie, a tutaj są dzieła przyszłego Dominikanina. O, tutaj raz, tutaj dwa. Jeszcze mam dzieło obecnego Dominikanina. Proszę, jaka piękna grafika. Tomku, no przepraszam cię jeszcze, jeszcze nie, no nie zdążyłem oprawić, no ale Jacek mi dał już w oprawione, więc tak na przyszłość. Aha, tu przepraszam, tu jeszcze jest Karolina Oczkowska. Karolina, sorry, że tak w kącie, ale jesteś równie ważna, pamiętaj. I to jest ten Dominikanin, Tomasz Święty z Akwinu, Suma Teologiczna, szesnasty tom, Miłość. I tam jest właśnie o tym rzeczonym porządku miłości. I słuchajcie, to jest jedno z zagadnień dwudziestych szóstych i tam jest szesnaście, przepraszam, trzynaście pytań, które święty Tomasz z Akwinu zadał i później na nie odpowiedział. Więc siłą rzeczy, przepraszam was, no nie będę tutaj streszczał całości. Ograniczymy się tylko do zreferowania artykułu szóstego, czyli czy jeden bliźni powinien być miłowany bardziej niż drugi. Dobrze, byki? Więc synteza, uproszczenie, podkreślam. Święty Tomasz pisze, zdaje się rzecz oczywistą, chyba nie podlegającą krytyce, że jeżeli coś jest pierwsze, to znaczy, że jest ułożone w jakimś porządku, a więc jest pierwsze, drugie, trzecie i tak dalej. A zatem, skoro Pan Bóg i wszystko w naszym życiu, ta miłość, o której tak dużo dzisiaj mówiliśmy, zmierza do Pana Boga i Pan Bóg ma być w tej miłości na pierwszym miejscu, to siłą rzeczy w miłowaniu musi być pewien porządek. Dwa. Porządek ten nie oznacza, podkreślam, nie oznacza tego, że kochamy bliźniego jednego bardziej lub mniej pod względem dobra, jakie życzymy temu bliźniemu. Święty Tomasz pisze: pod tym względem wszystkich ludzi miłujemy z miłości na równi, gdyż wszystkim w ogólności życzymy tego samego dobra, a mianowicie szczęśliwości wiecznej. Trzy. Czym zatem przejawia się ten porządek miłowania? Otóż według świętego Tomasza przejawia się w tym, że miłość może być nierówna pod względem uczynków miłości. Pisze święty Tomasz. Taką nierównomierność należy zachować w czynieniu dobra, gdyż wszystkim pomagać nie możemy. I ważne, cztery, dopełnienie tego, pisze jednocześnie Tomasz, to jednak nie powinno mieć miejsca w życzliwości płynącej z miłości. I uwaga, teraz syntetyzuję tę syntezę święty Augustyn, którego zresztą cytuję tutaj święty Tomasz. Wszystkich należy miłować na równi.
Ponieważ jednak wszystkim pomóc nie możesz, powinieneś najbardziej zająć się tymi, którzy stali się ci bliscy, czasem, miejscem lub czymś innym. Pułapki, jakie w naszym myśleniu, w naszej postawie zastawia szatan, dostrzegam dwie.
A nie, no to ja ten, to ja tam wszystkich szanuję, ja nikomu tam źle nie życzę, nie? Tych dzieciom uchodźców też, no nie, niech sobie będą, nie?
Czyli parodia miłości, takie skarłowacenie miłości. Trochę na zasadzie, no jestem dobrym człowiekiem, no przecież e, nikogo nie zabiłem, płacę podatki i czasem nawet kupę po psie zbiorę.
Santo subito.
I druga pułapka.
A nie, no to ja tam ten, ja tą rodzinę to sobie szanuję tam, nie, swoją, tam Gośkę, Gośkę tam przynoszę pieniążki do domu, nie, e, no ciężko haruję cały dzień, nie. No z tą moją siostrą to nie gadam, nie, ale to dlatego, że ona się tam w osiemdziesiątym szóstym tam krzywo uśmiechnęła na mnie, nie. Nie, z Gośką się widuję czasem, no ale pieniążki przynoszę do domu, nie, no to pomagam. Sukienkę nawet kiedyś kupiłem na gwiazdkę e, Gośce mojej.
Satan is happy with your progress. W związku powyższym mam do nas wszystkich jedno pytanie, które mi się nasunęło całkiem ostatnio. Czy nie jest trudniej kochać tę najbliższą osobę obok nas? Bo na przykład to nie jest tak spektakularne i widoczne. Bo to może jest człowiek, którego znasz od lat. To znaczy doskonale znasz jego wady, jego trudności, to jak nieznośnym jest człowiekiem. Wiesz, gdzie jest trudny i dlatego nie wyobrażasz sobie, że możesz go realnie kochać. Ba, może nawet go skreśliłeś, że już, o dobra, on się już nigdy nie zmieni. Moja mama już taka jest, mój tata już taki jest, moja teściowa taka jest. Nic z tym nie zrobimy. Zadajmy sobie pytanie, czy przypadkiem nie jest tak, że dosyć łatwo i w pewien sposób wygodnie uciec nam w pomoc do osób odległych nam, których nie znamy, często anonimowych, często będących daleko. Stop, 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 stop. Bo ja już wiem, w którą tam stronę zmierzacie. Wy... Ja w tym wątku nie powiedziałem, że należy dbać tylko o bliskich, a o innych nie. Nie powiedziałem tego. Nie powiedziałem też tego, że nie dbajmy o dzieci na granicy. Nie powiedziałem tego. To nie jest o tym. Zaraz będzie o tym. Ja zadałem tylko pytanie, czy nie jest przypadkiem tak, że najtrudniej jest nam kochać tych ludzi, którzy są obok nas, którymi zerwaliśmy często relacje, w ogóle tak na serio, w swojej rodzinie, albo może de facto zerwaliśmy, bo przebywamy z nimi codziennie, ale skreśliliśmy ich w sercu, osądziliśmy, że już z nimi nic dobrego nie będzie. Nieważne, czy to jest członek rodziny, czy brat, czy ktokolwiek. No dobrze, ale to jak z tymi dziećmi na granicy? Jak z tymi ludźmi? Jak reagować w tej sytuacji? Żeby to zrozumieć, musimy poruszyć jeszcze jeden wątek. Mądrość w miłości. Tak rozumiana miłość jest ściśle związana z mądrością. O mądrości. Początkiem jej najprawdziwszym pragnienie nauki.
A staranie o naukę to miłość. Miłość zaś to przestrzeganie jej praw. Jeszcze raz. Miłość zaś to przestrzeganie jej, w domyśle mądrości, praw. Miłość to przestrzeganie praw mądrości. Dobra, a schodząc z teologii na ziemię w kategorię prozaicznych, codziennych przykładów. Otóż ojciec, który kocha swoje dziecko, kieruje się mądrością w miłości, a nie nastrojami czy emocjami chwili. Co do zasady nie ulega emocjom i nastrojom chwili, tylko decyduje mądrością w tej miłości, bo wie, co dla dziecka jest dobre i daje jej to, co jej służy, a stara się przestrzec lub nie dawać dziecku tego, co temu dziecku nie służy. Miłość do naszego brata bezdomnego, którego spotykamy na co dzień, nie polega na tym, że odwalamy piątaka albo flaszkę wódki, gdy ta osoba prosi nas o pomoc. Mam nadzieję, że to już na dzisiejszym poziomie wiedzy społecznej jest oczywiste, że każda osoba, która weszła w temat kryzysu bezdomności, zdaje sobie sprawę, że taka pomoc nie tylko nie jest pomocą, ale wręcz, wręcz jest szkodą dla tej osoby i dla środowiska tej osoby. Stop, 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 stop. Co nie znaczy oczywiście, że my mamy przestać pomagać. To byłaby najgorsza możliwa reakcja, ale o tym za chwilę. Miłość do żony wreszcie to, mam nadzieję, nie tylko służenie żonie, gdy jest nam miło, gdy jest nam fajnie i tak dalej. Oczywiście super, masz przypływ miłości, o, kupię jej kwiaty, coś tam dam jej i tak dalej. Fajnie, kieruj się tym, super, jesteś mąż. Natomiast miłością, odpowiedzialnością i mądrą jest także to, że gdy jest ci źle, gdy boli cię głowa, gdy jest ci trudno, gdy nie masz na to ochoty, w znaczeniu, nie wiem, chętki, chęci, to służysz żonie mimo tego. Jesteś dla niej dobry, jesteś, wykonujesz w stosunku do niej akty miłości, służby, bo ją kochasz, niezależnie od twoich emocji, które tobą targają na co dzień. Miłość wreszcie do osoby z niepełnosprawnością nie polega na przykład na tym, że traktujemy tę osobę jako osobę, która nie ma prawa do samostanowienia o sobie. Nie jest osobą samodzielną w tym znaczeniu, że nie ma prawa do, do decydowania o swoim życiu albo podejmowania jakichś aktywności. Taka pomoc, takie towarzyszenie osobie na przykład z niepełnosprawnością również wymaga mądrości w tej miłości. I wreszcie to samo odnosi się przecież do przybysza, do uchodźcy, do imigranta. Żeby zainteresować się kontekstem danej sytuacji, nauczyć się mądrze i odpowiedzialnie pomagać. Podkreślam w tym aspekcie, bo tutaj na pewno często się coś takiego nam włącza, że my w takim razie, a dobra, to ja nie, to ja nie będę nic robił, bo, bo to trzeba się coś tam zainteresować, bo mogę tylko zaszkodzić, bo mogę zrobić coś złego. Nie no, to jest najgorsza możliwa Odpowiedź i reakcja. To jest kategoryczny błąd, przynajmniej z punktu widzenia chrześcijańskiego. Ale w tym wszystkim, tak jak powiedziałem, mądrość w miłości, odpowiedzialność. I ważne jest to, jak będziemy tej osobie, temu uchodźcy, temu imigrantowi pomagać. To wszystko wymaga ostrożności. Ostrożności nie znaczy asekuranctwa, ale ostrożności w odpowiedzialności, żeby swoim zachowaniem naprawdę pomóc, a nie zaszkodzić. Żeby naprawdę dać głodnemu jeść. I odpowiedzialna miłość i pomoc dla tych ludzi nie ma nic wspólnego z jakimś chłodnym realizmem, asekuranctwem, tak jak powiedziałem, czy chłodną kalkulacją. To jest właśnie najczystszy przejaw miłości odpowiedzialnej. Zainteresować się losem tych ludzi i zaangażować się w to profesjonalnie i na serio. Tak, żeby rzeczywiście spełniać te ewangeliczne, często ostatnio cytowane fragmenty. Żeby rzeczywiście głodnemu dać jeść, żeby spragnionemu rzeczywiście dać pić, żeby przybysza wreszcie rzeczywiście przyjąć, chorego odwiedzić, a będącego w więzieniu przyjść do niego. I żeby nasze działanie rzeczywiście odniosło taki skutek, a nie poszło w gwizdek, albo co gorsza, zostało wykorzystane przez partykularne interesy polityczne jednej czy drugiej strony. To jest odpowiedzialna miłość. A więc, czy to jest szantaż, czy wołanie o pomoc? Odpowiedź C. To jest, moi drodzy, pytanie do mnie jako do człowieka. Czy swoim umysłem, swoim sercem i swoim duchem w stu procentach zainteresowałem się, jak realnie, mądrze i odpowiedzialnie pomóc tym ludziom. A jak to zrobić w konkrecie? Bo dużo tutaj pada takich wielkich haseł i może to brzmieć śmiesznie. Konkretnie, na podstawie mojego może niewielkiego doświadczenia z działalnością tego typu, uważam, że po cichu, regularnie i z dala od polityki. W cichości, na chłodno i systematycznie. Jeżeli chcesz to zrobić realnie, a nie na pokaz, czy żeby coś zamanifestować. I uwaga, przy pomocy, dzięki wiedzy, doświadczeniu i mądrości tych, którzy zajmują się tym profesjonalnie od dekad. Przez takie organizacje jak Caritas na przykład. Zwróćcie uwagę na przykład na zbiórki Caritas dla Afgańczyków. Już prawie trzy miliony złotych udało się zebrać Caritas na rzecz uchodźców z Afganistanu. Caritas nie prowadzi tylko wsparcia finansowego. Oprócz finansowej pomocy i rzeczowej, Caritas organizuje też wolontariat na rzecz uchodźców za granicą i w Polsce. Wakacje młodzi wolontariusze Caritas pomagali mieszkańcom obozu dla uchodźców, rozdawali im żywność i prowadzili zajęcia edukacyjne dla dzieci. A od września odwiedzają uchodźców mieszkających w ośrodku podwarszawskim Lininie, gdzie również pracują z dziećmi i młodzieżą. Chcemy realnie, mądrze i prawdziwie pomóc? Zaangażujmy się w to dzieło na trzy możliwe sposoby: przez darowizny finansowe, przez wolontariat, przez udział w programach. W zależności od tego, jakie masz możliwości, chęci i powołanie może.
Bo miłość to znacznie, znacznie więcej niż same tylko emocje. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.